Yo, siemano na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie razem w grę horror Eyes. E, jeśli nie wiecie, o co w tym chodzi, to ja wam szybko wytłumaczę. Em, gra jest to horror, e, który, jakby to powiedzieć, uciekamy przed demonem, który nas goni po rezydencji, ponieważ my szukamy sakiewek z pieniędzmi, bo chcemy sobie tak dorobić. E, ja włączę specjalnie na, o właśnie, na tym, mm, e, na telefonie drugim, na którym będę właśnie grać. E, o, proszę bardzo. Będziemy sobie grać i włączę tutaj e, nagrywanie, żebyście wszystko widzieli z drugiej kamery. E, jakby to powiedzieć, e, testuję dzisiaj nowy mikrofon, który sobie dzisiaj kupiłam, więc o, oczywiście mega się jaram. I to jest pierwszy filmik właśnie z mikrofonem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, ja muszę właśnie tutaj włączyć e, już w chwilę. Mhm. Dobra. Okej. I teraz mnie, teraz mnie słyszycie tu i tu. Więc jedziemy e, do przodu. Zobaczymy, jak to ten, tego tam. Em, no tak, tutorial typowy. Mamy level, e, level normalny, więc nic jakby nie powinno nam się stać. Oczko. Ja wiem, o co chodzi z oczkami. Oczka pozwala nam znaleźć i zobaczyć, czy jest tam jakiś potwór. O, piła, to się nam przyda do portalu. Z wami chyba nie grałam nigdy Face. Ale ogólnie ja grałam. Teraz możemy sobie sprawdzić, gdzie. No i właśnie. I ona już na mnie wiedziała i czekała. Więc czekamy teraz, aż ona po prostu przeleci. A przy okazji w takim razie mogę z wami chwilę pogadać, ponieważ mam dla was niespodziankę. Mam na sprzedaż mojego jednego konika. Jest to torpeda, jest to klaczka, więc jeśli ktoś chce, to zapraszam do mojego Vinteda i będziecie mogli sobie po prostu kupić tam tamtą klacz. Także no. A my przechodzimy do gry, bo chyba ona już nam się usunęła. Usunęła tak właśnie. Więc lecimy dalej. O, oczko kolejne. Fajnie. Idziemy. Najgorszy jest ten zegar. On zawsze stresuje. Te tykanie, jejku. E, jeśli wszystko się zacznie trzęść, właśnie, to znaczy, że jest na moim piętrze. Teraz musimy iść e, na górę, a ja nie mogę iść na górę, bo ona chyba tam poszła. No właśnie.
Musimy czekać. Mamy pięć na dwadzieścia dopiero. Dopiero. O Jezus. O Boże. Ile to mi zajmie? Sorry, że tak zamarłam. Um, no. Mamy jedno oko. Nie mamy więcej. Ja bym poczekała, aż ona tu przyjdzie. I dopiero wtedy zaczęła jakby... Jak ona... No właśnie. Ona pójdzie, to wtedy zaczęłabym dopiero zobaczy, zobaczyć, czy ona ten i jak nic poszła na dół. No. Więc my możemy sobie teraz szybko sprintem trzysekundowym pobiec na górę. O, pięknie. W kiblu. Okej. Teraz tak, pytanie, gdzie ona jest. Oczka tutaj żadnego nie ma. No jednak jest. I kolejny jest. Więc chyba pójdziemy dalej. A jeszcze teraz jest noc. Nagrywam to w nocy. Więc w ogóle mam, kurde, taki super klimat, że nie mogę. Ehm, dobra. Okej, ładnie. Kolejne oczko. Zawsze oczka się przydają, bo lepiej ich mieć niż nie mieć. Nie odblokowujemy dzisiaj takich rzeczy. Pokażę wam w ogóle easter egga w tej grze. Idziemy tutaj na te trzecie piętro. Oczywiście zbieramy sakiewki. No i jesteśmy. I potrzebna nam do tego piła. I tu mamy układ. Ojciec, dziewczynka, dziecko i mama. Um, nie wiem, gdzie ona jest. Czy ona wraca? Ona chyba wraca. Nic. Dobra. <sighs> Myślałam, że mnie przeteleportuje um, do tego. Um, że mnie przeteleportuje obok niej totalnie na dół. A wtedy bym miała przewalone.
Dalej na dole? Co no tam? Nie mam co robić. Niech ona idzie na tą gównianą górę. Tam muszę iść, ja na dół muszę. Jak przyjdzie na górę, sorry. Jak pójdzie na górę, to wtedy my idziemy na dół, bo musimy zebrać jeszcze cztery sakiewki i wtedy możemy uciekać przez te drzwi. Tak, przez te drzwi. Dobra, idzie na górę. Postęp. Postęp, brawo. Brawo, panie potworze. E, bingo. Idź na górę. Idź na górę, nie zostawaj tu. Idź. Sio. Nie wytrzymam. Ach, poszła na górę, przyszła tu. Poszła na dół. Jakby weszła z... Ja wam to wytłumaczę. E, bo teraz nie muszę patrzeć, bo i takiej nie ma. E, e, była na dole. Weszła na pierwszy, na parter, bo była w piwnicy. I zeszła do piwnicy. Jaki to ma sens? Ktoś mi wytłumaczy? Bo ja trochę tego nie rozumiem. O! Przyszła do mnie. Wreszcie. Wreszcie. No idź na tą górę. Pokręcę się to. Sorry. E, jeśli ktoś oczywiście ma epilepsję czy coś i nie może patrzeć na takie rzeczy jak światło takie mrugające, to polecam nie oglądać tego filmu, zwłaszcza jak gram. No wreszcie! Można było tak od razu? Gorzej, jak ona teraz zejdzie na dół. Nie, nie, nie kraczmy. E, ja tego nie chcę, żeby ona schodziła na dół. Ja jej tu nie potrzebuję, jest mi tutaj zbędna. Poszukajmy, dopóki ona jest na górze. Jest kolejne. Co to było? Nie wiem. Ale wiem, że musi mi się udać do schronu, który znajduje się tu za zakrętem. I sprawdzić, gdzie ona jest.
Może nie ma oczka. Jest na tym piętrze. E, no co ja mam wam powiedzieć? Musimy iść na górę. Ona musi iść na górę, a wtedy my wyskoczymy na górę. Znajdź wyjście. No wiem. Dobrze, idzie na górę, więc szybko to skończymy. Teraz spojrzymy tylko, gdzie jest. Szyb... Ojeju. Kamera! Ty, kamera! O! O, dobra. E, syry. Um. O Boże. Powiem tak. Jestem na nią wściekła. E, no. E, co mam mówić dalej? No czekamy, no. Nie wytrzymam. No wreszcie. I jedziemy. Byle uciec. Wam teraz przeczytam. O nie, to była ona, jestem pewien. Wyglądała nawet podobnie. To miejsce miało być opuszczone. A widzę ją? Dlaczego? Nie mogę dojść do siebie. Ciągle mnie wzywa. Kryje się w ciemności, co robić dalej? Także ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcineczek ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, widzimy się w następnych odcinkach już z mikrofonem. Także no, pa!